Mm?
Opierasz o to czy tu?
O, o to i o to.
Mm.
Głodny jesteś już? <laughs>
Czemu kurwa? Co pięć minut.
Tak.
No i tak dobrze wygląda.
I tak jest dobrze, słuchaj. No. Dziękuję Ci bardzo, że przyszedłeś.
A nie, daj zjeść! A, to po, za kamerą. No.
Cześć Wam w kolejnym odcinku Pytanie o śniadanie. Ze mną jest wyjątkowy gość Marcin Miller, Boys.
Mama, just kill the man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Już się boję.
Przyjść. <laughs> Będzie z jajem i to z sześcioma. <laughs>
Jaja, wiecie o co chodzi.
Tak, tak. Prawdziwe jaja tylko z Białegostoku pochodzą. <laughs>
Eee, niedługo będzie hurtownia w Ełku, więc zobaczysz.
No, przynajmniej tak, tak uznajmy taką wersję. A, okej, bo ty z Ełku jesteś.
Dostaniesz partię.
Dobra, dobra. No to powiedzmy z Mazur i z Podlasia.
<laughs> Już lepiej.
<laughs> Chociaż ja też z Białegostoku nie jestem. Wiesz, co będziemy dzisiaj robić?
Jajka, czekolada, coś tam. Brrr.
E, pancake'i, podpowiem ci. Z musem czekoladowo-malinowo-truskawkowym.
No i
To jest przepis pomysł.
ja tylko powiem, że akurat jestem teraz w Białymstoku i właśnie jesteśmy u syna, a syn oczywiście też...
To ja jestem jego synem.
<laughs> Nie, no może być!
<laughs> Jest u mnie.
Akurat żona robiła dzisiaj na śniadanie pancake'i wnukowi, więc też dwa zjadłem, więc będzie...
A, czyli jesteś tematycznie.
Mo- akurat jestem, wiesz, no.
Ogarniasz, okej. Przepis jest tak stricte pomyślany o tobie, no bo dużo e, robisz koncertów, jeździsz, więc e, taki posiłek, który może być na ciepło, jak i na zimno, no i taki bogaty e, składniki odżywcze, żebyś był cały czas młody, silny, jak Ibisz.
No, czyli taki baton energetyczny.
Tak, tak można, tak, tak można zrobić.
<laughs> Ibisz to wiecznie młody.
Wiecznie młody, no i tego też Ci życzę. No. E, więc tak. To jest moja strona, to będzie twoja strona. Tutaj będziemy robić tak.
To jest moja strona.
To jest twoja strona, żeby było... <laughs> Jeszcze wiedziałem, kogo zapraszam.
Wiedział, o co chodzi.
<laughs> Tu zrobimy sobie mus czekoladowo, malinowo, truskawkowo, a tu zrobimy sobie masę na nasze pancake'i.
Dobra. Bo wszystko na masę będzie szło.
Wszystko będzie na masę.
Od razu powiem, że wiesz, o co chodzi, bo ja, to, to jest wyświechtany slogan, że ja tylko potrafię wodę gotować, bo u nas są w domu podzielone jakby podziały, że tak, tak, nie, nie, żona jest tutaj, wiesz, jakby mistrzynią kuchni, tak samo moja mama.
No właśnie miałem się o to zapytać. Bo... I tak samo ty.
Nie, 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 ja jestem mistrzem. <laughs>
Porządkowania.
Jestem mistrzem.
<laughs> Patelni.
To poleci po dwudziestej trzeciej.
Łódzkiego. No to no, teraz tak pójdzie. <laughs> Nie ma wyjścia. Jak powiedziałeś u Kuby, że wchodzisz i czekasz, kawka już gotowa, pedantycznie i tak samo z pożywieniem, nie?
Boże. Uwielbiam.
Tak, tu już na gotowe.
Może się troszeczkę role odmieniły, ponieważ ja wstaję tak, wiesz, ósma, dziewiąta, im starszy jestem, to ten kurę coś ze z tym snem jest, wiesz, coś nie tak, coraz gorzej, ale bardzo lubię przed komputerem siedzieć, a że akurat jestem osobą znaną, no nie oszukujmy się, no tak to jest.
Coraz gorzej? Tak.
Jest dużo maili otrzymuję z prośbą, Pomóż i tak dalej, więc kawkę akurat zaparzam, jedna kawka żonie, druga ja i tak trzy godzinki przed komputerem.
Tak. Mhm. Logistycznie wszystko.
Potem już nic nie widzę, jak już nic nie widzę, to schodzę i jest odpoczynek.
I odpoczynek.
<laughs>
Właśnie będę miał odnośnie pytania, jak sobie radzisz kondycyjnie na tych wszystkich koncertach, ale do tego dojdziemy. Więc tak.
No radzę sobie, no.
No radzisz sobie, no jakoś, jakoś musisz, no. <laughs> E, bo już miałeś trzydziestolecie niedawno.
Dobra. Rok temu. <laughs> I w Białymstoku jestem.
Tak.
<laughs>
<laughs> Czyli tak, ja tu wrzuciłem e, troszkę wody, e, czekolady, niech to nam się fajnie zacznie e, grzać. Dałem na szósteczkę, troszkę jest większe, ale będę musiał to pilnować.
A to jest gorzka czekolada, nie?
Gorzka oczywiście.
No, okej.
Tutaj masz super energię, magnez, gorzka czekolada. Tak samo masz e, owoce leśne, czyli mm, mało węglowodanów, więc też e, nie będzie Ci tutaj problemów robiła insulina i tak dalej, jakieś wyskoki cukrów, spadek energii.
Malina. Ale powiem ci, że trochę... Nie wiem, to jest jak to... I to będzie zmian... Dobra, ja bym...
Tak, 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 tak. To będzie wszystko, wiesz, zaraz roztopione, zmielone i nie będzie się gotować, tylko będzie tak bulgotać sobie.
A.
Do tego, tak, możesz spróbować prawdziwe. Nie tu.
Polskie, polskie, polskie. <laughs>
<laughs> Polskie, tak. E, I dajemy sobie trochę czekolady.
Co to, kakao?
Cynamon, tak.
Cynamon.
E, a wiórki zostawimy sobie i kokos, e, wiórki kokosowe i płatki migdałowe na dekorację. To niech sobie nam podgrzewa, a ty będziesz teraz rządził się w kuchni.
O.
E, I wiesz, to jest wszystko wyliczone.
O, człowieku. Jest zero.
Jest zero. E, więc wrzucamy sobie teraz naszą mąkę, a mąkę zrobiłem z płatków owsianych, już zblendowałem. I całe, e, znaczy no zblendowałem sam.
Sam robiłeś mąkę? Nie.
Z płatków owsianych.
A, że coś takiego, tak?
I to wszystko. Tyle było mojej pracy.
Ale to są łyżka, łyżeczką, nie?
Już syp całe.
A, wszystko.
Tak, bo to jest na trzy porcje. Operatora też.
Człowieku, udało się.
No i jeszcze masz, masz talent, masz potencjał.
<laughs>
Tu mamy odżywkę białkową. Ja wybrałem wanilię. Tak samo możesz sobie wrzucić.
Wanil, coś dla ciebie.
<laughs> Zdrówko.
<laughs> Nie, jak to? O co tu chodzi?
Serio, tu masz odżywkę białkową, musisz sobie wsypać.
To wygląda jakby wosk. Jeszcze brakuje tej świeczki, tej knota.
No, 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 a patrz, no.
A co, wsypać to? A nie, faktycznie.
Widzisz? Jakie czary. Super. E, teraz możesz to wszystko ładnie wymieszać.
A czym? Łyżeczką, tak? Łyżką.
Łyże, łyżką.
Hmm.
No i właśnie to pytanie. Zawsze mnie to interesowało, jak os- osoby, które dają tyle koncertów, e, szczególnie twój zespół charakteryzuje się...
Może tak mieszać, nie?
Tak, tak, tak. Po prostu masz perfekcję w mieszaniu. <laughs> Radzi sobie, bo twój zespół jest jakby znany z świetnych choreografii. Masz zespół i w ogóle, no przynajmniej to ja, jako amator super <laughs> oceniam.
Poczytaj hejterów, to zobaczysz, kurde.
<laughs> Nie no, hejterzy muszą być, no, bez sprawy.
<laughs> Ja uwielbiam ich komentarze.
<laughs> Ale kondychę trzeba mieć na to.
Wiesz co?
Jeszcze jak miałem dwadzieścia siedem lat, jeszcze nie wiem, trzydzieści, trzydzieści tam pięć, po czty-, <laughs> po czterdziestkę to tam jeszcze coś tam wywijałem.
Czyli rok temu.
Ale w momencie, kiedy, no, no co niektórzy tancerze już odchodzili z zespołu, nie dlatego, że zostali, nie, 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 że zostali wyrzuceni, tylko na własną prośbę tam jeden po prostu inną pracę i dobrze.
Mhm. Nie dawali rady? Mhm. Mhm. Polejć.
<laughs> I jeszcze inny coś tam. No i doszedł Rufi. No Rufi jest znany akurat z You Can Dance, prawda, Fair Play Crew, te chłopaki, te sprawy.
Mhm, mhm, mhm.
No, akurat mieszka w Białymstoku chłopak. I on tak popatrzył na nas, a on jest zawodowy tancerz i mówi: Marcin, to zrobimy tak, że ty może nie tańcz, a my tam coś, y, postaramy się coś tutaj, wiesz. No to ja już zrozumiałem, że to było grzeczne, fajny jesteś, ale ty lepiej nie tańcz.
Aluzje. <laughs> Tak, zajmij się muzyką.
<laughs> Więc z tym tańczeniem to jest, wiesz jak. <laughs>
Tak. Tutaj ci dodam e, oliwę z oliwek, dosłownie troszeczkę.
Dobra.
Mhm.
Nie wiem, czy wiesz, czy ja to wszystko tak fajnie.
Nie, idzie ci naprawdę rewelacyjnie. Dodam ci tutaj proszek do pieczenia, mimo że pieczyć, pie, nie będziemy piec.
Nie, nie będziemy?
Nie, nie. Ma być, wiesz, prosty, szybki, e, bardzo zdrowy posiłek.
Proszek do pieczenia, czyli będzie piekło.
Tak, tak. I tutaj masz już super e, tłuszcze, e, super węglowodany. Zaraz dodamy sobie białko w postaci jajka i aminokwasów, więc kolejny bardzo fajny e, makroskładnik.
A. Białek.
Możemy już dodać jajeczka.
Tak?
No, chcesz e, wbijać?
Właściwie może lepiej nie, co, bo ja się boję, że...
To dawaj razem będziemy wbijać, no.
Tak? Ale to co, mam tak czyk?
No, no.
A gdzie będziemy tu skorupki wyrzucać?
Możemy. O tym nie pomyślałem.
No to...
<laughs>
O!
Yy, powiedz mi teraz, trasa szykuje się do Stanów Zjednoczonych. Czy masz?
Zgadza się, zgadza się. Wszystkie jajka.
Wszystkie, wszystkie, wszystkie jakie mamy.
A.
Yy, I jak przygotowania?
Wiesz co, Stany Zjednoczone to jest specyficzne akurat, jeśli chodzi o, może nie kraj, chociaż kraj też, ale o te koncerty, ponieważ to nie jest akurat, jeśli ktoś myśli, że tam miliardy się zarabia, jak to, bo mówią, że ja tam i śmigłowce mam i hotele.
Mhm. Mhm. A masz samolot?
Tak, mam dwa śmigłowce, kurde.
No tak Kuba coś wspominał.
No, mam piętnaście samochodów, kurde, dziesięć hoteli. Ale jak już to wszystko dojdzie do skutku, no to uwierzcie mi, że Polacy tam nas tak przyjmują, że to jest przepiękne.
Mhm. No właśnie.
A poza tym organizator, yy, to jest Artur Kropa, on już tak świetnie podchodzi do zespołów akurat disco polo, nie wiem, może wszystkich, które zaprasza, że również organizuje taki wypoczynek na Florydzie.
Mhm.
No to po prostu żyć nie umierać.
O kurde, no to super.
Tak więc wiesz, my lecimy akurat, to jest takie przyjemne z pożytecznym.
Mhm.
Pośpiewamy, potańczymy, wypijemy sok pomidorowy i oczywiście też popalamy się gdzieś na, nie wiem, na plaży gdzieś tam w Miami.
Integracja. Mhm. Tak. Mhm.
No i to jest fajne.
To trzy miesiące. Polonia taka głodna jest naszych wszystkich.
Powiem Ci tak, Stany Zjednoczone, w ogóle Polonia w Stanach to jest przepiękna Polonia, ponieważ Oni mają jeszcze zakorzenione to, że no wiesz, no nie można było wracać.
Mhm.
Niektórzy, no nie oszukujmy się, jeszcze tam są na, na, na wiesz, na, jak to się mówi, na, ja nie wiem, na, na czarnej liście i nie mogą się zgłosić, czyli nie mogą jeszcze powrócić do Polski, więc oni jakby cały czas chłoną tym wszystkim, co jest polskie.
No tak. Tak, nie na zielonej karcie, tylko... Mhm. Tak, tak.
Zapraszają nas na kolację, y, chcą nam pokazać tam, gdzie mieszkają, kolegów, nie wiem, jakieś bary, y, kluby nocne i tak dalej.
Wspólnoty tam są.
Zatem naprawdę wyjazd do Stanów wiąże się też z takim wyjazdem jakby do rodziny. To jest przepiękne.
Mhm. Okej. I tutaj damy trzysta pięćdziesiąt mililitrów i tak jak wspominałem, będą trzy porcje.
Nie wiem, czy wiecie, ale on cały czas mierzy tutaj, ja kurde.
Tak, tak, to jest wszystko wyliczone. Są trzy porcje, ale mam nadzieję, że nasz trzeci kolega zostawi nam coś.
Mnie by to nie przeszło.
Nie, nie pożre <laughs> wszystkiego.
Ups. <laughs>
<laughs> Nie no, sorry. To, to, tak, to taki żart. <laughs> Wciąż cię lubimy, pamiętaj. Na, my, my akceptujemy prawie wszystkich.
Cały czas, pamiętaj.
Nawet ludzi.
Nie wiem, czy wiecie, co on ma na koszulce napisane, ale nie będę tego czytał. <laughs>
Nie. <laughs> Ja naprawdę będę musiał puścić to po dwudziestej drugiej.
Dobre, ty! <laughs> Dopiero zobaczyłem.
<laughs> Zauważyłem.
<laughs>
Teraz troszeczkę będziemy musieli pohałasować.
A, ten blender.
Tak, tak, mam nadzieję, że cię za bardzo nie pochlapię dzisiaj, bo...
To ja będę śpiewał, wiesz, może prze, może prze, prze, prze ten.
O! Dobra, e, jak, jaką melodię chcesz? <laughs> Profesjonalną?
O, wlaskotek na płot.
<laughs>
<laughs> No tak, jakąś ścieżkę profesjonalną. Ja jestem chłop z Mazur i tak wołajcie na mnie chłop z Mazur. To właśnie śpiewa dla was chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry.
Hmm?
O, pytasz o to czy tu?
O, o to i o to.
Mm.
Głodny jesteś już? <laughs>
No czemu kurwa, co pięć minut.
Tak. A jak z, z tą książką? To wydałeś tam dwa lata temu chyba?
A dajcie spokój.
Czy ileś?
No dostaję rozliczenie z tej książki, to człowieku non stop do tyłu jestem, ja nie wiem. Patrzę, Boże, jedyny. Byłem chyba w programie właśnie Kuby Wojewódzkiego i tam mówię, nie no to co, to ja tysiąc sześćset złotych dostałem na razie, a, ta, a teraz na razie te same już tyły.
Mhm. pięćset, tak, no.
Ale tak Kuba tak się patrzy na mnie, mówi, ty,
Mhm.
Jako przyjaciel ci powiem, ktoś cię rżnie na kasie.
się przebieraliśmy tam jak dzieci, dziećmi byliśmy, no wiesz, to jest przyjemne, to zostaje pamiątka, wiesz, jak z wnukiem kiedyś będę siedział, to będziemy sobie opowiadać, wnuk będzie się pytał, co to jest, a co to jest.
Tak, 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 tak. Mhm, mhm, co to jest?
Wiesz, jak rodzinka kropka p l, nie?
No właśnie o to chodzi, tak, <laughs> tak, o.
<laughs>
Byś zobaczył odcinek z Etną, ona robiła tutaj e, swój mm, omlet Etny, to tam właśnie były parówki, grzyby, e, pieczarki, e, właśnie jajka i tam ten, a ser, powiem Ci, że naprawdę zrobiła wrażenie.
No. Jednak wanilia to wanilia.
I powiedz, jak, jak wyszło. Szczerość.
Nie, kochany.
Da się zjeść. Mm.
I teraz tak. To jest, ten placek jest słodki. I od razu można samego jeść. A to jest takie kwaskowe, czyli jakby ten...
Mhm. Przez maliny.
E, tak, i to jest, no idealnie się łączy. Po prostu, to tak jak no flaki z olejem, no idealnie się je.
Skomponowało się. Cieszę się, że ci smakuje w tym okresie.
Z tą siłką to jest tak, że no, no Boże jedyny. I tak dobrze wygląda.
I tak jest dobrze, słuchaj. No. Większy ode mnie. <laughs>
A, chyba tutaj, ale nie będę pokazywał.
Słuchaj, no dziękuję ci bardzo, że przyszedłeś.
A nie, daj zjeść! A, to po, za kamerą, dobra.
Zjemy dalej, bo ja już też chcę zjeść, a tu widzę, że on się trzęsie, biedny, blady.
No.
Więc naprawdę y, mega ci dziękuję, że wpadłeś.
Nie ma problemu.
Nie sądziłem, że aż tak jesteś pozytywnym, y, fajnym człowiekiem.
No.
Wariatem, też to chciałem powiedzieć, ale naprawdę na pozytyw. Super, dziękuję ci bardzo.
Dobra, dzięki.
Cześć wam, mam nadzieję, że się wam bardzo, bardzo podobało, tak jak mi.
No to smacznego. Pozdro z Białegostoku.